Cześć wszystkim! Dzisiaj zaczynamy nową serię i powiemy sobie o tym, jak wystartować w Olimpiadzie Biologicznej od zera, czyli nie wymagam od Was żadnej wcześniejszej wiedzy, niezależnie od tego, czy startowaliście w konkursach kuratoryjnych w podstawówce, jeśli tak, to super, a jeśli nie, to nie szkodzi, tak możecie cały czas startować w Olimpiadzie Biologicznej, jeżeli się na to zdecydujecie. Myślę, że to jest super fajna możliwość i super fajne doświadczenie, do czego Was spróbuję przekonać i też powiem Wam dzisiaj o tym po prostu, jak wystartować od zera, jeśli nie macie pojęcia, jesteście zagubieni. Zaczyna się właśnie nowy rok szkolny, także powiemy sobie o tym, jak podejść do tego, może się czasem trochę wydawać potwora, którym jest Olimpiada Biologiczna. Także punkt numer 1. Wchodzimy na stronę Olimpiady Biologicznej. Jest to olimpiol.pl. Możecie sobie po prostu otworzyć tą stronę. Widzimy tutaj, w tym momencie mi się wyświetla, że mają nowy adres e-mail. Olimpiada Biologiczna, ten sam komitet wygrał konkurs na organizowanie jej przez kolejne 3 lata, bądź 4 lata. I będzie ona w bardzo podobnej formule jak dotychczas. Cały czas będzie wyglądała tak samo, organizowana przez UW albo przez komitet, który jest przy UW, czyli Uniwersytecie Warszawskim. Także wchodzimy sobie na tą stronę i idziemy sobie do harmonogramu i tam na górze mamy aktualność, rejestracja, harmonogram. Także klikamy sobie w harmonogram i wtedy możemy sobie otworzyć harmonogram Olimpiady Biologicznej w latach od 2022 na 2023 do 2024 na 2025. I patrząc na ten harmonogram, możemy sobie od razu w pewien sposób zorganizować nasze przygotowanie do olimpiady, bo wiemy, co dzieje się kiedy, po kolei, chronologicznie, jakie są etapy. Także na początek widzimy, że dyrektor szkoły rejestruje uczestnika w systemie elektronicznym oraz zgłasza temat jego pracy badawczej od 1 do 30 września. I tutaj wchodzimy do punktu drugiego naszego przygotowania do Olimpiady Biologicznej, czyli mówimy naszemu nauczycielowi, ktokolwiek nas uczy biologii, że chcemy wystartować w tej Olimpiadzie Biologicznej i musimy poprosić go, żeby zarejestrował szkołę i zgłosił nas. Jak pamiętacie, na tej stronie Olimpiol, tam były aktualności, potem była rejestracja, to przez szkołę musicie się zarejestrować, będzie trzeba tam podać dane osobowe i w tym pierwszym terminie, który jest w naszym harmonogramie, czyli to pierwsze okienko, rejestracja, która jest do 30 września, w tym terminie trzeba zgłosić temat pracy badawczej. I teraz przechodzimy do trzeciego elementu wystartowania w Olimpiadzie Biologicznej, czyli zgłaszamy temat pracy badawczej. I teraz tak, jeżeli jesteście pierwszoklasistą, który właśnie teraz zaczyna nową szkołę, nowe liceum, wiadomo, dużo się dzieje rzeczy, może w ogóle nie chcecie startować w tym roku, ale myślicie sobie, a wystartuję w drugiej klasie. Jeżeli chcecie startować w drugiej klasie, startujecie też w tym roku, ponieważ nie macie absolutnie nic do stracenia, jedyne co możecie zyskać to doświadczenie. Także ja chcę, żeby wszystkie osoby, które w ogóle chcą w którymkolwiek roku startować w Olimpiadzie Biologicznej, startowały w tym roku też, jako taka Próba, jako taki egzamin próbny. I teraz musicie zgłosić temat pracy badawczej. Jeżeli jesteście na poważnie, startujecie w tym roku, czyli pewnie jesteście może w drugiej, w trzeciej, w czwartej klasie i naprawdę chcecie się przygotować, wiadomo, łatwiej jest wystartować w późniejszych latach, bo już macie omówiony na lekcjach biologii materiał do matury rozszerzonej, więc już te podstawy macie omówione i opracowane. Jeżeli jesteście w pierwszej klasie, trudniej jest wystartować, bo musicie na początek przygotować się z materiału 4 lat liceum, którego nie macie omówionego. Im dalej w las, tym łatwiej startować w olimpiadzie, czyli im wyższa klasa, tym łatwiej jest startować w olimpiadzie. Ale możecie sobie spróbować pierwsze koty za płoty, zobaczyć, jak wygląda ta olimpiada i jakby czemu nie? Nie ma żadnych ograniczeń. I teraz, jeżeli startujecie na poważnie, to zastanówcie się nad fajnym tematem pracy badawczej. Na razie nie musicie jej wykonać. Nie ma na tym etapie, czyli przez miesiąc wrzesień, nie ma żadnego robienia pracy badawczej. To jest hen, hen w przyszłości za 7 górami i lasami. Na razie tylko zgłaszacie temat. Jeżeli startujecie na poważnie, myślimy nad poważnym tematem. Ja w opisie tego filmiku podlinkuję mój poprzedni filmik, który jest o tym, jak wybrać temat pracy badawczej, jakie są różne typy prac badawczych. Możecie mieć jakiś temat, który dotyczy jakiegoś ekosystemu ciekawego w waszej okolicy. Możecie mieć temat, który jest eksperymentalny, z wykorzystaniem na przykład jakichś grzybów. Możecie mieć temat jakiś na roślinach, na siewkach. Różne tutaj mamy możliwości i jeżeli się zastanawiacie nad tym, co jest, na czym możecie robić badania, a na czym nie, to kolejny plik, który jest na stronie w zakładce regulamin, regulamin OB. Sobie go możecie przeskrolować, obejrzeć. Tutaj są bla bla bla, organizacja zawodów, ale tutaj też są wszystkie rzeczy, które są legalne bądź nielegalne w Olimpiadzie Biologicznej. Mamy zawody pierwszego i drugiego stopnia, egzamin pisemny, przygotowanie pracy badawczej, egzamin praktyczny. Tu wszystko mamy wypisane. Mamy książki, które są, oni polecają. I mamy tutaj na stronie 18 załącznik drugi i to są prace badawcze. I tutaj mamy tematykę, doświadczenia, obserwacje, analizy i tutaj macie dokładnie wykazane to, co możecie, na jakiej podstawie możecie mieć eksperymenty w waszej pracy badawczej, a na jakiej nie możecie. Czyli na przykład nie możecie robić na kręgowcach, tak? Nie możecie zebrać psów z osiedla i próbować ich karmić jakimiś ekstremalnymi, ciekawymi dietami, ponieważ a. byłoby to nieetyczne, a b. Jest to nielegalne, niezgodne z regulaminem Olimpiady Biologicznej. Także wymyślcie sobie jakiś fajny temat, możecie też do mnie napisać zawsze na Instagramie.
którego nazwa jest tutaj i też zawsze jest podlinkowany w opisie do mojego filmiku. Mogę Wam trochę dać jakieś sugestie. Podchodzimy do tego poważnie. Bierzemy jakiś fajny temat pracy badawczej. Jeżeli jesteście pierwszakiem, albo może nawet drugoklasistą i to nie jest ten rok, w którym chcecie wystartować tak na poważnie, i tak proszę Was, naprawdę to byłoby super, gdybyście wystartowali niezależnie od tego, że to będzie tak próbny rok. Wtedy możecie zgłosić jakąś taką kijową pracę badawczą, której prawdopodobnie nie będziecie musieli wykonać, bo podchodzicie tak, spróbujecie tylko ten etap szkolny napisać, ale też taką pracę, żebyście w ostateczności, gdyby się udało, super, trzymam za to kciuki, jednak by się udało przejść ten etap szkolny, żebyście ją mogli zrobić. Co ja polecam dwa tytuły pracy i niech 1000 osób w Polsce zgłosi dokładnie taki sam tytuł tych pierwszaków, którzy podchodzą tak na próbę. Mega fajnie, bardzo się będę cieszyła z tego powodu. Czyli dwa te tematy to ogólnie najgorszy temat, który możecie wybrać na Olimpiadę Biologiczną i wszyscy nie lubią tych prac, ponieważ tak dużo ludzi je robi. To jest analiza stanu powietrza na podstawie porostów w jakimś rejonie. Więc mieszkacie sobie, nie wiem, w Giżycku, w Warszawie, to możecie w jakiejś dzielnicy na przykład dużego miasta, albo możecie w jakimś ekosystemie, na przykład nad jakimś jeziorem, czy tam u Was w tej miejscowości, gdziekolwiek mieszkacie. Oceniamy stan czystości powietrza na podstawie porostów. To jest taka praca, jeżeli startujecie na poważnie, błagam, nie zgłaszajcie tego tematu. Startujecie na próbę, super. 10 na 10 temat. Mega fajnie, startujecie w szkolnym etapie, uda się przejść, dacie radę zrobić tą pracę, bardzo łatwa praca. Nie uda się, nie zmarnowaliście waszego super pomysłu na ten wasz prawdziwy rok, w którym będziecie startować w późniejszym roku licealnym. Druga możliwość, czyli pierwsza porosty, druga wstępna charakterystyka fitosocjologiczna czegokolwiek, jakiegoś ekosystemu, nie wiem, jakiegoś spalił się las, coś tam się zawaliło, może była jakaś była powódź, gdzieś coś takiego, może nie tak, że wiecie, waszego ogródka, bo możemy się spodziewać, co tam jest, ale nie wiem, jakiegoś właśnie wykopaliska, czy może jak mieszkacie na Śląsku, to dużo jest takich terenów po kopalnianych i to jeżeli startujecie tak na próbę, to może być nawet niekoniecznie bardzo blisko tam, gdzie mieszkacie, ale jeżeli jesteście ze Śląska, to nie mówcie o jakimś ekosystemie w Gdańsku, bądź vice versa, no bo jeżeli się Wam uda przejść, to będziecie się musieli tam przejechać. Jeżeli ktoś jest z nadmorza, to tam co kopią ten rów przez mierzeję, może w tamtym rejonie gdzieś coś można wejść, tam możecie sobie zrobić wstępną charakterystykę fitosocjologiczną. To jest taki temat ogólnie średni, ale właśnie taki na próbę super. Także wszystkich pierwszaków, którzy startują na próbę, chcę wszystkich widzieć, którzy mają właśnie analizę stanu powietrza, bo czemu nie? Bardzo prosty temat, nie marnujecie swojego pomysłu na ten wasz prawdziwy start, ale możecie wystartować w tym roku. To też jest tak, że jeżeli zgłosicie ten temat i KGOB, czyli Komitet Główny, powie jednak nie, to nie jest tak, że od razu nie możecie startować, bo możecie zgłosić poprawkę. Czyli jak zobaczymy sobie z powrotem ten harmonogram, To termin weryfikacji tematów badawczych do 12 października i ostateczny termin poprawiania tematów do 14 października. Czyli oni Wam mówią, zgłosicie ten temat do końca września, macie na to, oni przez 2 tygodnie to oceniają i albo macie zielone światło, albo musicie zrobić jakąś poprawkę. Więc macie jeszcze na to 2 dni, wtedy możecie wymyślić jakiś inny temat lub zmodyfikować ten wasz temat, jeśli nie został on zaakceptowany. Czyli mamy już 3 pierwsze stopnie zaliczone. Wchodzimy na stronę i zapoznajemy się z tym w ogóle, co się dzieje z tą olimpiadą biologiczną. Krok numer 2, mówimy naszemu nauczycielowi i jakby prosto z mostu, w ogóle po pierwszej lekcji, jeżeli zaczynacie dopiero liceum, po pierwszej lekcji podejść do pani profesor, pana profesor, dzień dobry, ja chcę startować w Olimpiadzie Biologicznej. Tak jakby nie mogą wam nie pozwolić. Jeżeli wasza szkoła na przykład jest jakąś małą szkołą i nie chce wam pozwolić startować w Olimpiadzie Biologicznej, to musi wam dyrektor wyznaczyć inną szkołę, w której możecie przystąpić, więc może to będzie szkoła, która będzie w powiatowym mieście, jeżeli nie mieszkacie w mieście powiatowym, albo jakaś szkoła obok, która by to zorganizowała. Spróbujcie ich przekonać, bo może oni mogą zorganizować, nie muszą was oddelegować. Jeśli oni nie chcą wam zorganizować, to powinni was oddelegować. Nie, tak naprawdę nie mogą wam zakazać, więc jeśli szkoła wam sprawia duże problemy, no to próbujemy iść do dyrektora, potem próbujemy napisać może do tego nowego maila, który się wyświetla, do KGOB, że hej, mam ten problem, chcę startować w olimpiadzie, szkoła mi nie pozwala, co mogę zrobić? Można prosto do kuratorium, ale może nie od razu z takiej grube wyciągać tutaj pociski, więc najpierw po prostu spróbujcie przekonać szkołę i jak nie, to dajcie mi też znać, będziemy walczyć. Czyli tak, już zobaczyliśmy stronę, powiedzieliśmy nauczycielowi, oni rejestrują szkołę, wpisujecie swoje dane osobowe i musicie zgłosić temat pracy badawczej. Albo na serio, wymyślcie sobie jakiś fajny temat, albo taki temat zapchaj dziurę, jeżeli to jest wasz próbny rok, w którym próbujecie swoich sił. I teraz krok numer 4, jak wystartować w Olimpiadzie Biologicznej, to 15 października między 9 a 10:30, to jest tylko półtorej godziny, w waszej szkole, bądź w szkole wyznaczonej przez dyrektora, w jakiejś szkole obok, na przykład jeżeli w mieście 3 szkoły razem się biorą i organizują w jednym z budynków ten etap, piszecie egzamin. Arkusze z poprzednich lat są też omówione na moim kanale, na przykład możecie sobie je zobaczyć, ale są dostępne na tej stronie olimpiol.pl i możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. I żeby się przygotować, robicie tylko jedną, jedyną rzecz. Nic innego, żadnych skomplikowanych książek, nic. Kupujecie jedną, jedyną książkę, bądź jeżeli wasza szkoła może w bibliotece mają na stanie jakieś wademekum albo jakieś repetytorium do matury rozszerzonej z biologii. Z całkiem dowolnego roku, powiedzmy tak maksymalnie 2018-2017. Najlepiej by było, gdyby to było późniejsze, czyli 2018, 19, 20, 22, 21. Jakieś to vademecum czy repetytorium, jedną książkę, która nie będzie jakoś bardzo gruba, czy to z Operonu, Nowej Ery, WSIP-u, zupełnie jest mi to dowolne. Może w komentarzach osoby, które znają i widziały te poprzednie repetytoria, te vademecum, może jacyś maturzyści albo osoby, które są w tym roku w klasie maturalnej, by nam dały znać w komentarzach, którą z tych książek one polecają, ale po prostu jakieś jedno repetytorium, czyli taką skondensowaną wiedzę i to jest jedyna książka, którą musicie sobie przeczytać i w miarę przyswoić te informacje. I w ten sposób macie obcykany cały materiał na etap szkolny, czyli macie do 15 października ponad 6 tygodni i możecie spokojnie przeczytać jedną książkę, która będzie miała, nie wiem, 300 stron i tak mniej więcej ją ogarnąć. Dodatkowo będę publikowała tutaj filmiki z tej nowej serii, czyli Olimpiada Biologiczna dla początkujących, w których omówimy sobie jakieś takie dodatkowe rzeczy, które niby nie są trudne i poza podstawą programową matury z biologii, ale jednak są takie trochę podchwytliwe. Też trochę już jest materiałów na moim koncie, na przykład o obliczeniach biochemicznych, to jest rzecz, która się zawsze pojawia i taka całkiem ciężka i trochę taka złośliwa z ich strony. I startujemy, czyli wchodzimy na stronę, mówimy nauczycielowi, szkoła nas rejestruje, zgłaszamy temat pracy badawczej i kupujemy dowolne repetytorium bądź vademecum i zapoznajemy się z materiałem. No i może jeszcze potencjalnie powiem krok piąty, który myślę jest dosyć ważny. Ćwiczymy szybkie czytanie i ćwiczymy robienie arkuszy z poprzednich lat, czyli jak już wiecie, że startujecie, zgłosiliście temat pracy badawczej, przynajmniej dwa arkusze, które są dostępne na stronie, wydrukujcie sobie czarny długopis, tak jak na olimpiadzie, włączcie sobie timer i niezależnie od tego, czy jak nie znacie odpowiedzi, po prostu strzelajcie, spróbujcie, ale spróbujcie być w stanie przeczytać całą tą olimpiadę w tym czasie, czyli w półtorej godziny, pewnie Wam będzie trochę na początku trudno i zobaczycie, że rzeczywiście całkiem trzeba się spiąć i spieszyć na tym konkursie i w ten sposób będziecie mogli trochę sobie potrenować to takie szybkie czytanie i analizowanie tekstu, jeżeli jest trochę presji czasowej, i będziecie mogli też zobaczyć, jakiego typu są zadania i będziecie mogli się lepiej przygotować. I na koniec myślę, że super fajnie by było, gdybyście się zgrali w waszych szkołach czy w waszych miastach i spróbowali się razem przygotowywać i jeżeli wasza szkoła ma kółko biologiczne, to super fajnie, to dołączcie do niego koniecznie, jeżeli zaczynacie teraz szkołę albo nie byliście w poprzednim roku szkolnym i teraz chcielibyście może do niego dołączyć. Jeżeli wasza szkoła nie ma kółka biologicznego i chcielibyście je założyć, to super fajnie. I do tego stopnia myślę, że to jest super fajnie, jeżeli założycie kółko biologiczne, że jeżeli byście byli zainteresowani, to napiszcie mi maila na mój adres pocztowy, który jest w opisie do tego filmiku.
Jeżeli założycie koło, które wcześniej nie istniało, i jeżeli będziecie chcieli, to się dogadamy na temat i poprowadzę Wam jedne zajęcia na Zoomie. Jak wiecie, ja mieszkam w Wielkiej Brytanii, więc jednak będzie mi ciężko przyjechać do Waszej miejscowości, ale poprowadzę Wam jedne zajęcia na Zoomie i razem będziemy się przygotowywać do Olimpiady Biologicznej. Także jeżeli założycie koło, to dajcie mi znać i przyjdę do Was na jedne zajęcia. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli. Widzimy się niedługo i wszyscy, każdy, kto ogląda ten filmik, jeżeli jesteście w liceum, to chcę, żebyście w tym roku startowali. I trzymam za Was kciuki. Do zobaczenia.